Cześć, z tej strony Marek. Witam Was na moim kanale o aranżacji wnętrz. Sami musicie przyznać, że pierdół, zabawek, ubrań, takich przyda się, zbiera się w życiu mnóstwo. Od groma. Ale żal tego wyrzucić, sprzedać, coś z tym zrobić. No i trzeba to gdzieś przechowywać, ale gdzie? Dzisiaj będzie dwadzieścia, dwadzieścia takich sprytnych, fajnych pomysłów na przechowywanie. Nie tylko w małych mieszkaniach, nie tylko w małych pomieszczeniach, ale w większych też czasami tych rzeczy mamy tak dużo, że szukamy tego miejsca. Postaram się jak zwykle, dwadzieścia to dosyć dużo, ale postaram się szybko omówić te wszystkie przykłady, tak więc będzie mało gadania, więcej zdjęć. Lecimy z tym. Jak zwykle, zanim przejdę do sedna, wezwanie, komunikat. Zasubskrybuj, daj dzwoneczek, daj łapkę w górę i zapraszam do siebie na Instagram i TikTok. Zaczynamy. Pierwszy przykład akurat będzie ciut dłuższy, reszta na pewno będzie krótsza. A dlaczego ciut dłuższy? Bo jest to sprytne miejsce. Słuchajcie, w holu, w korytarzu jest to pomieszczenie, gdzie nie wykorzystujemy miejsca pod sufitem, a tam naprawdę zmieści się niemały strych. Kiedyś robiłem dla klientów taki standardowy na płytach O S B, na konstrukcji drewnianej, na to płytę przykręcaliśmy G K, tak, otwory robiliśmy i tam można było wrzucić choinki, jakieś rzeczy, które wyciągaliśmy raz na ruski rok. Jak widzicie, są na szczęście nowocześniejsze sposoby i pomysły, chociaż tamten również jest dobry i szybki i tani. Jest dobry, ale można zrobić to w ten sposób. Uważam, że bardzo sprytny. Dajcie znać, co o tym myślicie. Pamiętajcie, że w tym miejscu nie potrzebujemy takiej wysokości. No, żeby klaustrofobii się nie nabawić, to potrzebujemy w salonie, w kuchni, w pokoju, gdzie śpimy, w jakiejś normalnej przestrzeni. Ale w holu, jeżeli będzie troszkę niżej, jest ok. Nawet trzydzieści czterdzieści centymetrów, jak opuścimy, miejsca mamy od groma. Drugie miejsce, rzadko wykorzystywane, miejsce pod oknem. Słuchajcie, jeżeli zastosujemy sobie takie siedzisko, siedzisko, wiadomo, na wysokości parapetu, a pod tym miejsce na przechowywanie poduszek, na książki, na zabawki, bardzo wiele miejsca wyjdzie, a poza tym robi się klimatycznie, bo to jest fajny pomysł. Tak samo bardzo fajny pomysł to jest wysuwany blat z kuchni. Jeżeli nie mamy miejsca na stół, albo po prostu go nie chcemy, bo potrzebujemy dla siebie tylko, ewentualnie dla jednego, dwóch, trzech gości, to możemy zrobić coś takiego. Proste, szybkie, niedrogie. Myślę, że w cenie tego stołu spokojnie to zrobimy.
Lecę do punktu czwartego. Wiadomo, że bardzo dobrym pomysłem jest zrobić szafkę za lustrem, ale można na przykład zrobić coś takiego jak ja tutaj. Jeżeli masz obok ubikację, wiadomo, że jest stelaż podtynkowy, nad tym robimy oczywiście szafkę, to jest dobry pomysł, ale możemy ją przeciągnąć dalej właśnie w stronę lustra. Ta szafka z lustrem może być, no w tym przypadku zrobiłem w ten sposób, że jest oprócz tego na całej głębokości blatu jeszcze szafka. Dzięki temu te szafki są głębsze. Teraz coś dla tych, którzy mają salon, często jest sofa wysunięta na środku pokoju, bo na przykład drzwi balkonowe, tarasowe przeszkadzają. Warto dać z tyłu jakiś regał. Jeżeli nie regał, na przykład tak jak tutaj na książki, to komódkę, szafkę jakąś. Po prostu tam bardzo fajnie można to zagospodarować. Dlaczego by nie? Kolejny bardzo fajny punkt do sypialni i pokoju dziecka. Powiem jeszcze dwa podobne przykłady. Podobne, ale różniące się. Ale teraz łóżko podniesione wyżej. Nieraz nawet do wysokości okna. Ile tam rzeczy się schowa? Słuchajcie, no kurczę, mały garaż tam będzie po prostu. Możemy tam wszystkie walizki pochować, choinki, przygotować miejsce na swoje ubrania, rzeczy sezonowe. No po prostu bardzo fajny pomysł, a wiadomo, że pod samym łóżkiem tyle nie wykorzystamy miejsca, co tutaj. Tak samo nie wykorzystujemy miejsca w kuchni w tym miejscu. Szuflady w cokołach. Słuchajcie, jeżeli mamy ciut wyżej kuchnię postawioną, ciut wyżej, no to to jest dziesięć centymetrów, dwanaście centymetrów, to tam szuflada no będzie jak znalazł. Idealna. Szuflada nam wyjeżdża i mamy tam na pokrywki, na jakieś przyprawy, na tego typu rzeczy sporo miejsca. A teraz idziemy do łazienki. Tak samo tu znajdzie się ciekawy sposób. Miejsce przy zabudowie wanny. Na papier, na chemię, na jakiś szampon. No sami przyznajcie, że bez kłopotu tutaj schowacie sporo rzeczy. Tak przy okazji, dajcie znać w komentarzu, gdzie, w jakim pomieszczeniu Wy macie najwięcej problemów z przechowywaniem, albo z czym, bo na przykład jedno to są ubrania, jakieś rzeczy sezonowe, a drugie na przykład krzesła i pufy. Teraz właśnie taki punkt. Słuchajcie, oczywiście można zastosować krzesło w krzesło, tak, że wkładamy, ale wtedy trzeba te krzesła gdzieś schować. A jeżeli mamy takie pufy, jedna drugą wchodzi, gdzieś jedną sobie stawiamy na boku, na którą można usiąść, a przychodzą goście, rozkładamy, voila. Mówiłem o blacie wysuwanym z kuchni, ale po pierwsze nie każdy chce, ma miejsce też jeść przy kuchni zaraz, albo niektórzy chcą po prostu mieć ten stół taki normalniejszy, tak? To może taka szafka. Fajna sprawa. Na co dzień szafka, mamy tam półeczki, w których możemy coś pochować, ale jak potrzebujemy, rozstawiamy i mamy stół. Do tego te pufy składane. Kolacja. Można imprezować.
Tak samo jak niewykorzystane miejsce, o czym wspomniałem, jest okno. Tam mówiłem o zabudowie, ale możemy przecież postawić łóżko pod oknem, możemy zrobić te siedzisko, ale możemy też zabudować nad tym oknem i wokół, dodać biurko, dodać regały, półki. Jasne, będzie ciut ciemniej w pomieszczeniu, ale nie zawsze mamy jakieś malutkie okna, ale jak jesteśmy od strony południowej, to w ogóle nie ma problemu. Jeżeli nie mamy miejsca na barek, gdzie go postawić, potrzebujemy jakiś mobilny blat, wysuwany blat, chcemy z czymś przejechać z kuchni do domu, to jest na to sposób. Taka szafka z blatem wyjeżdżająca spod blatu głównego. Bardzo prosto, może być to właśnie szafka zabudowana jako barek. Wyciągamy i możemy sobie przy tym usiąść czy dowieźć do salonu jedzenie. Bardzo fajnym pomysłem. Mówiłem o tym strychu. Tak, podtrzymuję, jest to bardzo dobry pomysł, ale po pierwsze pawlacze. Nam się pawlacze źle kojarzą. Słusznie, że nam się źle kojarzą, ale niesłusznie, że ich nie wykorzystujemy. Albo takich półek, półek nad drzwiami. Zobaczcie, szczególnie w łazience mamy tam sporo miejsca, bo łazienka jest wąska, mała, a jeżeli zabudujemy sobie to miejsce nad drzwiami, to jak widzicie, no można je sprytnie wykorzystać. Oczywiście, tak jak często powtarzam, ja nie jestem jakoś zwolennikiem półek, bo to niestety trzeba wycierać. Ale jak się nie ma, co się lubi, to się lubi, co się ma. Lecimy do następnego punktu. Znowu przejdę do pokoju dziecka i sypialni. Możemy oczywiście zrobić te łóżko na piętrze, wyżej, ale możemy do tego jeszcze coś dołożyć. Tak jak tutaj. Są dołożone półki, jest zrobiony blat, możemy tutaj usiąść i pracować. Ewentualnie, jeżeli nie potrzebujemy pracować na, na co dzień, taki wysuwany blat jako biurko. Dwa w jednym. Bardzo często, szczególnie w mieszkaniach, mamy pomieszczenia wąskie, a długie. Taki tramwaj. No i co z tym zrobić? Warto, za drzwiami na przykład mamy takie miejsce, warto zabudować to regałem, półką. Regał, znowu półki otwarte. Ja wiem, nie krzyczcie, ale jak się nie ma, to co mówiłem. Jeżeli macie na tyle miejsca, no to można to zamknąć. Pamiętajcie, że front też nam zajmuje dwa centymetry, ale można. A jeżeli nie, to można to zrobić właśnie w formie półek. W kuchni takie coś też spokojnie sprawdzi się. A teraz wracamy do łazienki. Idziemy i tam zawsze jest kłopot. Zawsze, szczególnie w małych łazienkach w bloku, sami przyznajcie, no po prostu nie ma gdzie tego chować. Wanna to jedno, ale jak masz małą łazienkę, to często nie masz tej wanny nawet. Ale kibelek już masz, ubikację masz. Jak jest ubikacja? To jest stelaż podtynkowy. Można go obudować dookoła. Widzicie tutaj, no jest to bardzo sprytnie po-, pomyślane. Mamy dodatkowe szafki, gdzie mamy schowane wszystkie papiery, płyny, et cetera. Oczywiście również nad tą ubikacją można zrobić szafkę, do której sporo rzeczy wejdzie. Będzie taka wnęka, którą można ładnie podświetlić.
Ładnie i funkcjonalnie. To, co mam nadzieję, że wybrzmiało już tutaj w tym moim vlogu, to to, że nie wykorzystujemy miejsca pod sufitem. Jasne, niech zawsze chce ktoś zabudowywać mocno, żeby klaustrofobii się nie nabawić, ale jeżeli mamy na przykład w sypialni, zobaczcie tak jak tutaj, jest łóżko, nad tym możemy dać jakąś półeczkę, jest miejsce na pamiątki, jest miejsce na jakieś kosze, do których możemy co nieco pochować, czy na przykład na książki. Tylko proszę Was bardzo, przymocujcie to dobrze, żeby Wam to na głowę nie spadło i później nie było na mnie, bo taki gościu pokazał tam na YouTubie coś takiego. Nie, nie, nie. Odpowiedzialności nie biorę, nie ubezpieczam nikogo. Następny punkt. Kolejny punkt. Sprytne miejsce. Często w łazienkach stosowane i słusznie, bo tak jak wspomniałem, tam zawsze jest problem z miejscem. Wieszaki na drzwiach. Wieszaki na drzwiach na jakieś kosmetyki, drobne rzeczy, na ręczniki. Sprawdza się to, byle pomyśleć o tym już przy zakupie drzwi. Pamiętajcie, że zawiasy przy takich drzwiach muszą być wtedy solidne, a nie jakieś drzwi skrzydło papierowe i zawiasy takie, wiecie, jak pożal się Boże, bo wtedy po prostu to skrzydło będzie opadało. Musi być to troszeczkę mocniejsze, albo tam bardzo ciężkie rzeczy nie wkładać. Ta druga wersja też dobra. Przedostatni punkt. O tym już kiedyś wspominałem, ale uważam, że to bardzo dobry pomysł. Często mamy długą, wąską kuchnię, nie mamy miejsca na rząd szafek po jednej i drugiej stronie, ale mamy miejsce wtedy, żeby ten jeden rząd zrobić głębszym. I tak jak tutaj, dzięki temu z tyłu mamy dodatkowe miejsce. Na sztućce, na talerze, na przyprawy, na książkę kucharską, no to, co kto potrzebuje. Lecę do dwudziestego punktu. To już jest ciut większa technologia, ale możliwe do zrobienia. Są firmy, które się tym specjalizują, czyli takie łóżko chowane. Kiedyś były półka topczane, też uważam, że niezły pomysł, chociaż nieładne wizualnie, ale niezły pomysł. A teraz mamy takie łóżka chowane, ale z możliwością od razu zrobienia na przykład biurka. Półek bym nie dawał, no bo co, za każdym razem ściąga coś z tych półek? Nie, nie, nie. Chyba że jedna, żeby coś tam sobie odłożyć przy tym biurku. dwadzieścia pomysłów. Szybko powiedziane, więcej pokazane, dlatego abyście się tym zainspirowali. No tak jak wspomniałem, niestety pierdół jest bardzo dużo. Najlepszy sposób? Nie kupować ich tyle. Tak. Eliminować, no, łatwo powiedzieć, trudniej zrobić, ale uważam, że warto raz na rok robić taki generalny porządek wszystkiego. Od góry do dołu, jak masz dom, lecisz, robisz, nie używasz, żegnam, sprzedaję, wyrzucam, oddaję komuś, jeżeli jest taka możliwość. Tak więc myślę, że warto. Ale jeżeli tak Ci żal się z tym Rozstać. Ta piąta shisha z Egiptu jest po prostu cudowna i musisz ją gdzieś mieć. To mam nadzieję, że te moje propozycje, przykłady Ci się przydadzą. Daj znać, czy tak, daj znać też proszę, gdzie według Ciebie jeszcze można takie miejsce wykorzystać. Oczywiście, bardzo proszę o subskrypcję, daj łapkę w górę, zapraszam do siebie na Instagram i TikTok. A ja na ten moment bardzo dziękuję, do zobaczenia i cześć. Jeżeli uważasz, że warto, to wesprzyj mój kanał i zostań moim mecenasem. Link do patronatu w opisie. Dziękuję.